Siemano, maneczko, moi drodzy, ja jestem oczywiście Geo, no i moi drodzy, przyszedł czas na kolejną część otwierania właśnie tego mega boxa, o którym wam mówiłem na kolejnym, na ostatnim odcinku z Brawl Stars. Nagrałem, o, nagrałem go oczywiście osiemnaście minut temu, z czego jestem bardzo dumny, no. Muszę przyznać, że dzisiaj postanowię jeszcze go otworzyć, zdobędę tę klasę i tak dalej, ale zanim to proszę cię o zasubowanie tego kanału, daj lajka. I wtedy ja w komentarzu napiszę, że jesteś pro, a jeżeli chcesz zobaczyć, jak wyglądam na prawdziwo, to napisz Geon, pokaż twarz i ja wtedy ci wyślę, jak naprawdę wyglądam w realu, jak wygląda mój brat, czyli Cross Plus. Może on nie ma kanału, ale nagrał tam parę odcineczków. No i wbijaj na Cheddar X D, no i na Domik Plus, Domik Games, bo tam też ma fajne odcineczki. No i wbijaj na moje trzy kanały Geon Challenge, Geon Plus i Geon Games, więc, więc już bez przedłużania zacznijmy odcineczek. Będę grał sobie oczywiście El Primo, no i nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. No i jeżeli chcesz zobaczyć, zobaczyć prawdziwą brawlownicę, która będzie na niedługo na Geon Plus, to zobaczysz ją oczywiście, ja cię o tym informuję, bo to gówno, co nagrał Domik, to nawet nie ma sensu. Widzicie, moi drodzy, czasami mi się zdarzają takie bugi. Okej, zrobi-, robimy to, co trzeba robić. I musimy się tutaj gdzieś skampić. No niestety, moi drodzy. Jednak to jest słuszne, bo muszę iść do przodu. No muszę się chować, moi drodzy, wybaczcie. Mam jakiś słaby zasięg. Mam bardzo słaby zasięg. Bo jestem u mojego brata w mieszkaniu, no i za bardzo nie mam zasięgu, dlatego poczekajcie, za chwilę pójdę w jakieś miejsce, w którym jest trochę zasięgu. O tu, moi drodzy, czy już, czy już jest wszystko dobrze, moi drodzy? Napiszcie mi w komentarzu, dobra. Zaczynamy się ruszyć, czyli że jest wszystko dobrze, czyli że mamy zasięg. Musiałem się przejść kawałeczek. Poczekamy na tego kruka. Trzeba sobie poczekać trochę, troszeczkę. Moi drodzy, musimy tutaj oczywiście to zrobić. No i chyba Crow tutaj jest. Tak, jest tutaj Crow. Wiedziałem, że tutaj jest. Wiedziałem po prostu, po prostu wiedziałem. No moi drodzy, nie dało, nie dało, nie mogłem przegrać. Mogłem właśnie przegrać właśnie przez tego Crowa, on jest na daleko. Ale Primo niestety nie, dlatego za chwilę go wymienię. Ale obiecuję, że dzisiaj jednak zdobędziemy tego Megaboxa i go oczywiście otworzymy. No i napiszcie mi w komentarzu Team Geon, jeżeli chcesz dołączyć do mojego klanu, czyli goryle, którym jest naprawdę fajnie. No i ja o- oczywiście zmieniam sobie postać na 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 niego, bo jakoś mi się tak kojarzy Nani, więc Nani powinien być bardzo dobrą i ofensywną postacią na takie właśnie te gierki. Ale już tutaj mamy pierwszą skrzyneczkę, która jest oczywiście za rogiem, bo trzeba przejść się kawałeczek. O nie, Mortis, odejdź stąd. Jak widzicie, tam po raz kolejny mamy Mortisa, ale on nie powinien nam zagrozić, zwłaszcza że będziemy tutaj mieli kolejne skrzyneczki. I cztery. Okej, jak widzicie, tam jest bar- o Jezu, dość sporadycznie. Nie spodziewałem się, że ona mi tutaj wyskoczy. Ale na szczęście mamy zero pucharków. No i, no i, te, no i ta typiara tak mnie wkurzyła, że zagramy od nowa. Spróbuję jeszcze dwa razy zagrać, no i na dzisiejszym odcinku otworzymy tego megaboxa. No bo myślę, że jednak na pewno coś będzie w tym megaboxu, a nie takie gówno. Bo ostatnio mi nic nie wydropiło, jak otwierałem megaboxa na odcinku. Ale teraz powinno. Bo teraz czasami mam szczęście do postaci, no i... O nie, Nita. Nita, Fafita, odejdź stąd. I ja sobie biorę tą skrzyneczkę i idę trochę poobijać tą Nitę, ale musimy sprawdzić, czy tutaj nikogo nie ma. No i jak widzicie, Nita już zrobiona. Postaramy się teraz kogoś jak najmocniej obić, bo tutaj pewnie ktoś powinien się kampić. O Jezu, Ruderyka, czyli Daryl. Obijamy go dość mocno. Ale niestety Daryl był silniejszy jednak. Czy dostaniemy to, co chcieliśmy dostać? Mamy pięć pucharków, dobrze. Okej, sto plus. No i jeszcze chyba tylko jedna runda. No i otwieramy Megaboxa. No i jeżeli chcecie też zobaczyć, jak wygląda prawdziwy Cheddar X D w realu, to napiszcie do mnie w komentarzach, jak, czy chcecie, żebym się spotkał z Cheddarem i inne takie. O Jezu, muszę tu uciekać. Gościu jest lepszy, więc trzeba się ewakuować. Wybaczcie, znowu mnie lagi biorą. Muszę się teraz mocno pokampić. Jak widzicie, Daryl sobie poszedł.
I my tutaj sporadycznie już go mamy. No i chyba powinniśmy zrobić tego Rico. No ale niestety Rico zrobił nas, ale chyba to wygramy. Jeden plusik dlatego. No i moi drodzy, na dzisiejszym odcinku otwieramy Megaboxa. Trzy, cztery, moi drodzy. Więc jeśli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, to daję ci tylko trzy sekundy. Jeden, dwa, trzy, come on! I... Czy mamy... Jest sześć! Moi drodzy, jest sześć! Więc mamy dwieście czterdzieści siedem golda. Do tego dziesięć, do tego dziesięć punktów do Karla, do tego dwanaście punktów do Penny, dobrze, do tego do El Primo dwadzieścia dwa, Tick dwadzieścia cztery, no i Brock trzydzieści sześć, moi drodzy, nową postacią jest... Moi drodzy, e, nie sądziłem, że będzie aż takie coś, więc to w tym odcinku było tylko na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie. Trzymajcie się, narazka i cześć. Kurna.